Oho! Chyba jakaś ten. Łączy nas piłka. Decyzją selekcjonera Michała Probierza nowym kapitanem reprezentacji Polski został Piotr Zieliński. Selekcjoner osobiście poinformował o swojej decyzji Roberta Lewandowskiego, całą drużynę oraz sztab szkoleniowy. I Kamil Glik odpisał na to brawo. Oho! Czyli jest coś, o czym się nie mówi, o czym dziennikarze nie mówią, bo na pewno wiedzą. Jest jakaś afera, nie? No bo nie odbierasz go. No jest to potwarz trochę dla takiego zawodnika, nie? Jak Lewandowski. Ja ogólnie nie uważam, żeby Lewandowski był dobrym kapitanem, ale to dlatego, że on nie ma charakteru. Pod żadnym względem on nie ma charakteru. I tylko chyba dlatego, że jest wybitnym zawodnikiem, wiesz, na swojej pozycji tym kapitanem był, ale to jest człowiek bez charakteru. On jest jakby zajebistym zawodnikiem, ale on nie ma charakteru. Ale pytanie, czemu Zielińskiemu dali tą opaskę, jak on ma jeszcze mniej charakteru, nie? Nie jest to dla mnie zrozumiałe. Dla mnie Zieliński to taki, kurczę, ja mam wrażenie, że Zieliński nie ma w ogóle psychy do grania w piłkę nożną. Nie wiem, ale sobie tak myślę o polskiej kadrze, kto mógłby być dobrym kapitanem? <laughs> Wojtek Szczęsny, tylko że już zakończył karierę reprezentacyjną. Ja też nie oglądam, jacy ci ludzie są, więc ja od wielu polskich kadrowiczach nic nie wiem, tak dosłownie nic. Tam kojarzę, że może ktoś gra w jakiejś drużynie, ale nawet nie wiem, jaki oni głos mają. No Zieliński czy Lewandowski to mi się osłuchał, czy w mediach, nie? Bułka może. Trochę głupio dawać opaskę komuś. Znaczy w polskiej bramce jest trochę anarchia, tam nie ma, wiesz, jedynki, nie? By był Glik, to Glik powinien być kapitanem. Taki Glik z Monako, no. Ta, no Zieliński młody talent, kur... Zieliński w prawym klubowym szedł do reprezentacji, strzał majtki, nic nie pokazywał. No. Ale dziwi cię to, jak potem opowiadają sobie jakieś ten... O, i to jest coś, co mnie denerwuje. Nie znajdziesz, autentycznie, nie ma takich historii, pomimo że pewnie różne rzeczy się dzieją na zgrupowaniach i wiesz, i na przykład Guti, o, Guti z Realu Madryt. Tak szczerze, mało zawodników widziałem na oczy, którzy by mieli taką techniczną lekkość i taką frywolność podczas grania w piłkę, tylko to jest skończony żul. Wiesz, no może nie jest alkoholikiem, który nie wie, co się dzieje i wiesz, chodzi na Nie jest to, nie wiem, Cantona czy... Jak się nazywa ten na G, ten Anglik taki, co jest żulem teraz i browary mu stawiają. No, zaraz napiszecie, nieważne. Tylko to był ziomek i on zresztą to mówił niejednokrotnie, że jak on i po zakończonej karierze na przykład jak opowiadał, on dużo tracił przez to, że on na przykład na imprezy chodził. I on wiesz, w piątek szedł na imprezę, w sobotę był mecz i on na kacu grał. A i tak był najlepszy. A Grealish to jest osobna para kaloszy, no to Grealish jest takim ziomkiem. No, Guti to by była złota piłka, gdyby kurwa miał etykę pracy w 1/10 taką jak Cristiano Ronaldo, to to jest złota piłka.
To był popierdolony wirtuoz kurwa piłki nożnej. On i tak w kurwa osiągnął, jak na to, że w ogóle nie był profesjonalny, nie? W tym, co robił. No, wracając. Nie znajdziesz kurwa wypowiedzi piłkarzy takich jak polskich, że he, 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 Finlandia, no, na boisku bywało fajnie, poza boiskiem przegrywałem, hi, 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 hi. Jak możesz coś takiego mówić? Jak możecie się cały czas powoływać na szacunek do reprezentacji Polski, że orzełek jest najważniejszy, to i tamto, jak od dziesiątek lat na polską kadrę przyjeżdżają te k***y chlać. No Peszko, słynna kurwa afera taksówkarska, czy ostatnio opowiadali jakąś, że z jakąś tacą kurwa szedł i Nawałka palił Jana, że nie widzi i że hi, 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 ha, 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 ha. Jak możesz coś takiego mówić? To albo jest szacunek, albo tego szacunku nie ma. Albo wiesz, reprezentant, no jeszcze może pewnie go powołałem do reprezentacji Puchacza, żeby jakiegoś losowego dziennikarza, byłego piłkarza, żeby mu z liścia zajęł. O chuj tu chodzi, ty. Ja nie mówię, że Kowal nie przesadza, ale dobra, na koniec dnia to jest jakiś, wiesz, to jest jakiś podstarzały były zawodnik, jakiś starszy pan z telewizji, nie? On nawet jakby klasa ci powinna się tym nie przejmować. To myślisz, że Cristiano Ronaldo się przejmuje tym, co napisze, nie wiem, ktokolwiek? Ale to, czy Kowal jest alkoholikiem, czy nie jest alkoholikiem, stary, to nic nie zmienia. Co cię to, wiesz? Tylko widzicie, w Polsce takie historie się fajnie ogląda, nie? Że ziomek opowiada, kurwa, że he, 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 chlaliśmy wódkę na reprezentacji. Nie no, kurwa, no morda. Co jest? Ja na przykład wiem o tym, że wielokrotnie przed zgrupowaniami, przed meczami polskiej kadry, piłkarze tej kadry w Marriotcie w kasynie kurwa, sobie siedzieli. Walili wódę, kurwa, na następny dzień grali mecz. Z kim był taki skandal? Jakiś remis z Armenią? Coś takiego, to już też 7, nie wiem, ileś tam lat temu było. W Warszawie kurwa, się jakiś kurwa, remis taki losowy przypierdolił. To kurwa trzech piłkarzy kurwa, do 5 rano kurwa, w tym stolik obok mnie kurwa, siedzieli i se grali, nie? Bo wiesz, czysta kalkulacja. Jeśli Belgia jest 3 czy 4-krotnie mniejszym krajem od naszego, Urugwaj jest też kilkukrotnie mniejszym krajem od naszego, mamy kraj porównywalny, jeśli chodzi o ludność, troszkę mniejszy, ale porównywalny do Hiszpanii. Sportem narodowym jest piłka nożna. Co u nas dzieciaki nie grają w piłkę nożną? Grają. To co, jesteśmy kurwa gorsi genetycznie? Nie wiem, mamy osteoporozę w wieku 6 lat? No jakby w którym momencie zanik mięśni mają nasze dzieci? No nie mają. To znaczy, że ktoś z tymi dziećmi źle pracuje. Jeśli w krajach wielokrotnie biedniejszych od naszego, gdzie są dużo mniejsze nakłady na piłkę nożną, na sport, osiąga się wyniki, to znaczy, że u nas w kraju coś się źle robi. Przede wszystkim moim zdaniem problem jest w mentalności naszego kraju. Do momentu, kiedy nas będzie bawić, że Grosicki z Peszkiem se z wódką chodzili na zgrupowaniu i trener palił Jana, no to coś jest nie halo. Dla mnie to są skandaliczne historie. Ja rozumiem taką historię, że o, waliliśmy wódę, ruchaliśmy kur... Jak wygrasz Mistrzostwo Świata, to ludzie powiedzą, a Ruchali pili se wódę, są mistrzami świata. Stary, kompromitujecie się z Mołdawią, jakby wiesz, o co chodzi. Jak ich pytasz, jaki był najlepszy mecz, to jest jakiś mecz towarzyski albo w eliminacjach turnieju, na którym się skompromitowali potem. 2016 Prime Polski w reprezentacji. No, szczęśliwe przejście Szwajcarii, która też nie jest Hiszpanią. No i czy brak szczęścia z Portugalią? To równy mecz był, no. Jak my będziemy się ekscytować, że kiedyś ktoś tam karnego nie trafił, a jakby trafił, to byłoby lepiej, bo potem była Walia, a potem jakbyśmy przeszli Portugalię, która wygrała z Francją, to my też mogliśmy wygrać z Francją. Lewandowski? Story? Biorąc pod uwagę okoliczności i utratę zaufania do selekcjonera reprezentacji Polski, postanowiłem do czasu, kiedy jest trenerem, zrezygnować z gry w reprezentacji Polski. Mam nadzieję, że będzie dane mi jeszcze zagrać dla najlepszych kibiców na świecie. <laughs> Polski kurwi. No. Tak, dosłownie, w tym PZPN to tylko Murańskiego brakuje. Dosłownie, to aż jest tweetable, stary. Lewandowski se nie przyjeżdża na kadrę, obraził się na Probierza i teraz co? I teraz disco-polowiec trener co zrobi, jak myślicie? Pewnie ściągnie spodnie, wystawi odbyt i zwolni trenera. O. Teraz co grają w sumie? Czekaj, w 2:20... Strasznie popierdolę teraz z tymi meczami. Kiedyś było tak. W 2004, stary, były na przykład Euro 2004, grało się mecze eliminacyjne w 24, 25 i chyba na początku 26. W 26 był mundial. Kończył się mundial, zaczynało się eliminacje do Mistrzostw Europy. W międzyczasie jeszcze parę towarzyskich i było wszystko wiadomo. Nie wiem, ja mam ogólnie taki ograniczony szacunek do Lewandowskiego, nie? Jako do postaci publicznej. Jeśli chodzi o bycie piłkarzem, to jest dobrym piłkarzem. Ja go nie znam prywatnie, to nie doceniamy go. Nie wiem, wiesz co? Ja mu nie ujmuję, że on jest świetnym zawodnikiem, miał świetną karierę, ale to są tacy ludzie, których ja nie potrafię zdzierżyć po prostu, no. Tak szczerze, dużo ciekawszą postacią dla mnie już jest ten niesławny, że tak powiem, puchacz. Jakiś charakter od niego bije, nie? Ja na przykład nie uważam, że powinien mówić Kowalowi, że mu liścia wypierdolą, bo jest to śmieszne, ale jeśli czuł, że tak powinien powiedzieć, bo ma takie zasady, to spoko. Jeśli nie podejrzewał, że go potem skrytykują, no to jest głupi, no bo trzeba być głupim, żeby nie wiedzieć, z czym się to jakby spotka, ale jeśli był świadomy tego i powiedział i ma wyjebane, to szacun dla niego. No dobra, kurwa, tam spadł 3 razy z ligi w jednym sezonie, no Jezu, no ja Kogo to na koniec nie interesuje? Nawet nie pamiętasz drużyn, w których on grał, bo ja też ich nie znam. No. Jakiejś angielskiej, jakiejś niemieckiej, nie wiem, gdzie on tam jeszcze grał. Puchacz to jedynie potrafił cieszyć stadion Bayernu przy 5-1, no i k***a, to zajebiście, no. Strzelił bramkę, to se robił cieszynkę. Ja za to bym go nie krytykował. Ale no zabrał mu opaskę, ale przecież Lewandowski tak był nie ten. No kurwa, ale przestańcie bronić tego Lewandowskiego, kurwa.
Spójrzmy wprawdzie w oczy. Zrobił zajebistą karierę klubową, tak. Zrobił coś dla reprezentacji. No kurwa, nie zrobił niczego, czego by nie zrobili kurwa inni piłkarze. Smolarek kurwa, zrobił mniej od niego, no nie. Już nie mówię o Smolarku Włodzimierzu, tylko o Ebim Smolarku. Okej, napierdolił bramek kurwa, Wyspom Owczym, kurwa, cieszył się, że kurwa, karnego Wyspom Owczym kurwa, w 80 minucie udało mu się strzelić. No co oni zrobili? Dostali się na parę turniejów, na każdym się skompromitowali i to tyle. Koniec kurwa historii. Jakby zabrali Ronaldo, to byś płakał? Że mu zabrali opaskę? A co mnie to kurwa interesuje, czy on ma opaskę kapitańską, czy nie? Ta, Błaszczykowskiemu zajęli opaskę tylko i wyłącznie dlatego, bo Lewandowski jest jego topem i nikt nie płakał. A tak szczerze, Błaszczykowski dużo bardziej się starał dla... Inaczej, to jakim Lewandowski jest piłkarzem na co dzień, to w kadrze jest połową tego. A taki Błaszczykowski na co dzień był piłkarzem jakim był, a w kadrze był 1,5x, nie? To byli rzeczywiście ludzie, którzy w tej kadrze robili ten. To tak samo jak Krzynówek stary, czy tak samo jak... No miałeś takich piłkarzy, co okej, byli dobrymi piłkarzami, ale nagle w kadrze wow, nie? Czy nawet te słynne Euro 2016, to Pazdan zagrał jak czterech Pazdanów. No, chuj tego Lewandowskiego, przestańcie. Jaj mu brakuje i tyle. Ja wolę lewego niż jakiegoś probierza, piłkarza długo nie będzie, trzeba się cieszyć z niego. A co Lewandowski zrobił w kadrze przez ostatnie 10 lat? Zrobił probierz? No to też nic, a co? Jak już nie będzie? A, to ma grać do 60 roku życia? Przecież on się zachował jak typowy cwer. O, nie przyjeżdżam na kadrę, bo się obraziłem. O, zabrali mi opaskę, to się obrażam. Mental Lewandowskiego idealnie pokazuje mecz z Francją. Strzelił karnego w ostatniej minucie za drugim podejściem na 3-1 i się cieszył. No debil, kurwa jebany. Ale co to ma wspólnego, kurwa, czy moim zdaniem Lewandowskiego i tak trzeba by było odstawić. Bo on już tak za chwilę skończy karierę, więc kurwa po chuj ma być w tej kadrze. Budujmy coś z nowych.